Kolejnymi utworami, które zabrzmią podczas dzisiejszego koncertu, będą kompozycje, myślę, że jednego z najwybitniejszych kompozytorów nie tylko muzyki organowej, ale także muzyki takiej poważnej w ogóle, ponieważ będziemy mieli do czynienia z twórczością Johanna Sebastiana Bacha, tworzącego w Niemczech kompozytora, oczywiście kompozytora barokowego. Myślę, że jeżeli słyszymy nazwisko Bach, to przede wszystkim kojarzy nam się toccata i fuga d-moll, znana skądinąd z utworów, może z innych dzieł, można tak powiedzieć, może troszeczkę dzieł grozy, między innymi też twórczości pedagogicznej, właśnie twórczości bajkowej, chociażby Był sobie człowiek. Chyba to jest przez tą bajkę ten utwór został najbardziej rozpropagowany, a Bach poza również dziełami orkiestrowymi, takimi jak chociażby Pasja według świętego Mateusza, świętego Jana, utwory kameralne. Gdzieś generalnie ta muzyka, myślę, że tkwi w naszych uszach i myślę, że jest też dużo takich utworów, które myślę, że możemy sklasyfikować już na pierwszy rzut ucha, tak byśmy to nazwali, właśnie z twórczością Johanna Sebastiana Bacha. I oczywiście poza toccatą i fugą d-moll chciałbym również zaprezentować dwa fragmenty z twórczości religijnej. Pierwszym utworem będzie chorał, tak zwany chorał kolorowany, Liebster Jesu, wir sind hier, czyli Jezu drogi, myśmy tu. I to jest opracowanie, które do podstawowej melodii chorałowej ma zastosowany szereg różnych ozdobników, ornamentów, dlatego ta melodia jest niezwykle barwna, no i stąd też nazwa właśnie chorał kolorowany. Natomiast drugim fragmentem będzie fragment kantaty Jesus bleibet meine Freude, która w oryginale jest oczywiście na chór, na orkiestrę, a dzisiaj zabrzmi w adaptacji na organy. Więc zapraszam serdecznie do wysłuchania trzech utworów. Pierwszym z nich będzie Liebster Jesu, wir sind hier, następnie Toccata i Fuga d-moll oraz fragment z kantaty Johanna Sebastiana Bacha Jesus bleibet meine Freude.